Parę miesięcy temu zostałem zaproszony do udziału w takiej publikacji Nie tylko Bauhaus. Autorką tej publikacji jest pani profesor Irma Kozina. Pomysłodawczynią tego wydawnictwa jest szefowa, dyrektorka Instytutu Korfantego w Katowicach, pani Dorota Pociask-Frączek. I ta książka traktuje właśnie o architekturze modernistycznej na Śląsku. I to jest wybór. Oczywiście tych budynków jest cała masa, można powiedzieć, po byłej polskiej i niemieckiej granicy Śląska. To są miasta w aglomeracji takie jak Zabrze, Katowice, Bytom, Chorzów, Ruda Śląska, ale i Racibórz, i Bielsko-Biała na przykład. I to jest wybór pani profesor Irmy Koziny taki, żeby w sposób nietuzinkowy, ciekawy zwrócić uwagę na tą architekturę i na te budynki. W sumie ten klucz ustaliła pani profesor Kozina, dlatego że ona wyznaczyła dokładnie budynki, jakie chciałaby mieć sfotografowane. Zasugerowała to, ponieważ zwróciła uwagę na konkretne założenia architektoniczne. I ja jako fotograf miałem tą przyjemność przyjrzeć się tym budynkom z bliska, ale najciekawsze było to, że można powiedzieć, dałem się poprowadzić architektom, projektantom tych budynków w taki sposób, że tak je chciałem sfotografować, żeby te fotografie służyły widzom, czytelnikom, żeby jak najlepiej rozpoznać ideę projektanta. Ta architektura jest, można powiedzieć, porywająca w pewnym sensie dla mnie również i w dosyć klasyczny sposób, ale starałem się pokazać właśnie symbolikę i całą ideę tych projektów.
To jeszcze takie ostatnie pytanie, gdybyśmy mogli się skupić na przykład na jednej fotografii przez pana wybranej, która najbardziej pan ją po prostu zapamięta i coś więcej można o niej powiedzieć.
To może nie będzie jedna fotografia, ale jeden budynek. Spośród wielu, wielu fantastycznych realizacji ogromną przyjemność miałem zrobienia zdjęć w kościele Świętego Józefa w Zabrzu. A to jest architektura, która, można powiedzieć, jest malowana światłem, tak się mówi o tym kościele. To znaczy ten kościół w środku inaczej wygląda rano, inaczej po południu, a inaczej w późnych godzinach popołudniowych, kiedy słońce się chyli już ku zachodowi, dlatego że tam rozwiązania w kwestii światła ten kościół nam modelują, można powiedzieć. I dla fotografa Dla człowieka, który się para obrazem, to jest wyjątkowa przyjemność rozpoznawania tych różnych tak zwanych kodów architektonicznych w kwestii rozwiązania światła i przestrzeni.